Tak mówi Pan. Nawróćcie się do mnie całym swym sercem przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak wasze serca, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana, Boga waszego. On bowiem jest litościwy, miłosierny, nieskory do gniewu i bogaty w łaskę, a lituje się nad niedolą. Kto wie, może znów się zlituje i pozostawi po sobie błogosławieństwo plonów na ofiarę pokarmową i płynną dla Pana, Boga waszego. Na Syjonie dmijcie w róg, zarządźcie święty post, ogłoście uroczyste zgromadzenie. Zbierzcie lud, zwołajcie świętą społeczność, zgromadźcie starców, zbierzcie dzieci i niemowlęta. Niech wyjdzie oblubieniec ze swej komnaty, a oblubienica ze swego pokoju. Między przedsionkiem a ołtarzem niech płaczą kapłani, słudzy pańscy. Niech mówią: zlituj się, Panie, nad ludem Twoim, nie daj dziedzictwa swego na pohańbienie, aby poganie nie zapanowali nad nami. Czemuż mówić mają między narodami, gdzież jest ich Bóg? A Pan zapłonął zazdrosną miłością ku swojej ziemi i zmiłował się nad swoim ludem. Moi kochani, wielka miłość i dobroć od Boga płynie ku nam z tego fragmentu Księgi Joela. Zawsze ilekroć właśnie płaczemy, uniżamy się przed Bogiem, żałujemy za nasze grzechy. On nie pozostawia nas odsuniętymi, ale udziela nam łaski i wskazuje drogę, pocieszając nas i umacniając. Ten tekst czytany w Środę Popielcową jest wielką zachętą, abyśmy w Wielkim Poście w szczególny sposób z tego korzystali. Uniżajmy się więc przed Panem, przepraszajmy Go za nasze złe postępowanie, a On ulituje się nad nami, pocieszy nas i udzieli nam swojej łaski, wskazując drogę zbawienia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.